Teraz system infotainment daje jeszcze więcej możliwości. Dzięki nowemu interfejsowi użytkownika każdy może dostosować ekran systemu pod siebie. Zmień układ ikonek, ustaw widgety z ulubionymi funkcjami, aby mieć je pod ręką i ciesz się podróżą napędzaną innowacyjnymi rozwiązaniami. Wszystkie systemy w Twoim samochodzie możesz intuicyjnie dostosować tak, aby mieć wszystko pod kontrolą. Od aktualizacji map w nawigacji, przez klimatyzację i systemy bezpieczeństwa, po ustawienia pojazdu. Teraz możesz mieć taki ekran systemu infotainment, jaki lubisz, a wszystkie zmiany są w zasięgu intuicyjnych ruchów. Wciśnij i przytrzymaj wybraną ikonę, w tym Twoje ulubione funkcje, aby przenieść je w dowolne miejsce na ekranie. Przeciągnij w dół okno, które widać u góry ekranu, następnie wciśnij i przytrzymaj daną ikonę. Możesz teraz zdecydować, które z wielu funkcji mają zastąpić Twoje ulubione. I znów wystarczy kliknąć, przytrzymać, przeciągnąć i puścić. Wróć do ekranu głównego, dotknij i przytrzymaj którąś z ikonek, wciśnij ikonkę kosza, żeby ją usunąć, potem kliknij w symbol plusa i dodaj nową funkcję do ekranu głównego. System infotainment nowej generacji. Kolejna innowacyjna technologia, dzięki której Twoje podróże są jeszcze bardziej komfortowe. Skoda. Wszystko co ważne.